Dzień dobry. Kochani, znowu jesteśmy w pięknych okolicznościach. Na koniec Wam pokażę, gdzie jesteśmy. Jesteśmy na bajecznej, po prostu absolutnie bajecznej plaży. Inspiracją do nagrania tego odcinka była, szczerze powiedziawszy, wiadomość od mojego znajomego, pozdrawiam serdecznie, w której opowiadał mi o tym, że nie rozumie, dlaczego w jego życiu tak się dzieje, że musi się ciągle natachać, żeby coś w życiu mieć. Że są tacy ludzie, którym wszystko przychodzi jakoś z łatwością, albo przynajmniej tak się wydaje, że im przychodzi z łatwością. A są tacy ludzie, którzy muszą się naszarpać, natrudzić i włożyć ogromny wysiłek w różne podstawowe, by się wydawało czasami, jakości w życiu. Więc dlatego chciałabym Wam dzisiaj opowiedzieć o tym, jakie ogromne znaczenie w naszym życiu ma beztroska. I już widzę, że będę musiała się przenieść w inne miejsce, także zmienimy za chwilę scenerię. Jakiego rodzaju przekonania wypracowujemy w sobie dzięki przeżywaniu w dzieciństwie beztroski. Ta beztroska to jest taka rzecz bardzo niedoceniana. Nam się wydaje, że to jest nic takiego, jeżeli mieliśmy niebeztroskie dzieciństwo, że to jest nic takiego. A potem nie rozumiemy tego, dlaczego mamy takie przekonania podświadomości często, które powodują, że nasze życie po prostu jest ciężkie dla nas. Więc przez ten temacik sobie przejdziemy. Myślę, że jest to bardzo na czasie, bo wszyscy procesujemy. Pamiętajcie, że nie jesteście sami, bo naprawdę ludziom się pierze. Mi się zresztą też różne rzeczy piorą. Każdy dostaje, słuchajcie, to, na co jest gotowy i na jakim jest etapie rozwoju. To nie jest tak, że jak wiecie, ktoś ma różne rzeczy przerobione, to mu się nic nie wydarza, bo mu się wydarza, tylko na innym poziomie. Zanotowałam sobie na dzisiejsze spotkanie. Właśnie, do czego jest nam potrzebna beztroska, na co to się w życiu przekłada, w jaki sposób uczymy się beztroski, jakiego rodzaju przekonania wypracowujemy w sobie dzięki beztroskiemu życiu. Właśnie, to wszystko, na co zasługuje, do czego ma prawo i tak dalej. Także sporo więcej, na pewno będzie ciekawie jak zwykle, więc słuchajcie, nie rozgaduję się za długo. Zapraszam Was serdecznie na odcinek. Panowie się, słuchajcie, okazali na tyle sympatyczni, że zobaczyli, że ja nagrywam, więc się uciszyli i gdzieś tam sobie poszli. Tylko dwóch jeszcze zostało, więc nieźle, bardzo fajnie. Tamten mój znajomy też zapytał się o to, czy to myśli kształtują rzeczywistość, czy rzeczywistość kształtuje myśli. To jest takie bardzo filozoficzne pytanie i oczywiście moglibyśmy cały odcinek na ten temat zrobić, więc ja nie będę się jakoś super nad tym rozwodzić, ale chciałam Wam powiedzieć, pokazać Wam pewien schemat, który funkcjonuje i wedle tego schematu tak naprawdę my wszyscy uczymy się życia, mówiąc wprost. Możecie to sobie zastosować do kogo chcecie. Jest taka sytuacja, że jest dziecko które się pojawia na tym świecie. Mówi się, że to jest mniej więcej okres 6 lat, kiedy chłoniemy jak gąbka wszystko bezpośrednio do naszej podświadomości. Tylko w sekundę się na tym zatrzymamy, bo chciałabym, żebyście dobrze zrozumieli, co to jest za czas. To jest taki okres, kiedy jeszcze u dziecka nie jest wykształtowana osobowość na tyle, żeby dyskutowała z zewnętrznym światem. Więc dziecko bierze kompletnie bezrefleksyjnie, bo tam nie ma w środku jeszcze tej osoby, tej postaci, która jest refleksyjna, jest zdolna do refleksji, więc dziecko bierze kompletnie bezrefleksyjnie wszystko to, co się pojawi w jego życiu i bierze to za prawdę. Czyli już nie będziemy się odnosili do tych poprzednich wcieleń i tym, z czym przychodzimy w poprzednich wcieleniach, chyba że zrobię to, słuchajcie, w pełnej wersji tego odcinka, jeżeli w ogóle będzie pełna wersja tego odcinka, bo zobaczymy, na ile mi zostanie w ogóle czasu i możliwości tutaj. To wtedy się odniosę trochę do tego, jak te przeszłe wcielenia ewentualnie wpływają na nasze życie, jakby biorąc pod uwagę ten koncept. Na razie koncentrujemy się na takim sensu stricte psychologicznej części naszego życia. Więc rodzimy się jako ta niezapisana karta teoretycznie i dopiero na podstawie tego, jak traktuje nas świat, jak traktują nas ludzie, jak traktują nas rodzice, nasi najbliżsi, to uczymy się wszystkich podstawowych konceptów. Kim jestem, na co zasługuję, do czego mam prawo, czy świat jest bezpiecznym miejscem, co to jest miłość, co to jest relacja z innymi ludźmi. Ja to rzucam hasłowo, ale to są wielkie hasła. Bo jak mówię o tym, do czego mam prawo, to ja mówię o różnych rzeczach. Wy możecie sobie myśleć racjonalnie i świadomie, że macie prawo do różnych świetnych jakości, na które zasługujecie, do tego, żeby mieć dużo pieniędzy, żeby mieć piękne, w ogóle, żeby mieć wszystko to, czego pragniecie, bo wiecie, no to już wam mówiłam wcześniej, że to nie trzeba o tym mówić, tak każdy pragnie czegoś innego w swoim życiu, ale czy ja mam w ogóle prawo do tego, czy życie jest bezpiecznym i szczodrym, bogatym dla mnie miejscem, czy nie? I ja, na jakiej podstawie ja wyciągam takie wnioski? No nie na podstawie tego, ile zarabia tata, ile zarabia mama, jakie ja mam zdolności, bo ja jeszcze nie myślę w ten sposób. Ja jako trzylatek, czy trochę starsze dziecko, obserwuję to, jak traktują mnie rodzice, jacy są, czy moje emocje są ważne, czy jeżeli ja się rozpłaczę albo się zdenerwuję, to mama się nade mną pochyli, będzie przy mnie, będzie mnie wspierać. Czy powie, zamknij się gówniarzu, nie szamocz się, uspokój się i będzie mnie przekrzykiwać. I tym samym uczyć mnie na przykład tego, że moje emocje nie są ważne, że emocje innych ludzi są ważne, bo my dokładnie na podstawie takich zdjęć wam teraz robię, takich scen, uczymy się tego, na co zasługuje i co jest ważne. Tak więc sobie pozbierajcie te różne zdjęcia z waszego życia. Ja nie będę się nad każdym z nich rozwodzić, bo widzicie, że mógłby być oddzielny odcinek. Ale ogólnie schemat jest taki, że Dziecko się pojawia bez tej wiedzy o sobie i świecie i o tym, jak ten świat funkcjonuje. Zbiera tą wiedzę bezpośrednio słysząc różne przekonania od bliskich. One od razu wchodzą, bo tam nikt nie dyskutuje z nimi. Czy babcia jak mówi o tym, że ty sobie nie myśl, że to tak łatwo jest wyjechać pod palmy. To rzadko kto może sobie na to pozwolić. To nie myśl sobie, że pojedziesz. I taki dzieciak, aha, to nie jest tak łatwo pojechać pod palmy, ty sobie nie myśl, to nie wszyscy mogą pojechać. Czyli ja nie mogę, babcia nie była, tata nie był, to ja też nie mogę. Tego rodzaju, tak, tego rodzaju schematy, tego rodzaju sytuacje. I na tej podstawie my zbieramy cały pakiet różnych przekonań o sobie i o świecie i tego, do czego mamy prawo, bo nie może zaistnieć coś, do czego nie mamy prawa. Jeżeli ja nie mam prawa, jeżeli wewnętrznie nie daję sobie do czegoś prawa, bo na przykład nie chcę zdradzić swojej rodziny, nie daję sobie prawa do tego, żeby być bogatym i jeździć sobie na wycieczki. Ja już się do tych wycieczek, słuchajcie, przyczepię, no bo oczywiście one tutaj są, wiadomo, najgorętszym tematem, no bo po prostu jestem w tym. Więc jeżeli babcia, dziadek, wszyscy, których kocham, nie mogą sobie pozwolić na to, żeby jeździć na takie fajne wycieczki, to ja też nie będę jeździć, bo mówię o podświadomości, bo jeżeli będę jeździć, to wtedy ich zdradzę. To jest nielojalność w stosunku do rodu. Jeżeli mi się pojawi, jeżeli mi będzie łatwiej niż rodowi, to no to wtedy to jestem wtedy nielojalny, tak? To wtedy ród mnie opuści i wtedy będę sam, a jak będę sam, to umrę, bo jakby taka jest kolej rzeczy. Różne sprawy możecie sobie tu podpisać, to nie muszą być pieniądze, to może być zdrowie, to mogą być udane związki. Tak, jeżeli w rodzie była taka historia, że było cały czas przemocowo, no to ja nie mogę mieć normalnego związku, gdzie będę szanowany czy szanowana, no bo wtedy zdradzę ród. To są niby drobne rzeczy, znaczy tak się wydają drobne, ale to są podwaliny w ogóle tego, jak my żyjemy. I jeszcze raz wracając do schematu. Człowieczek zbiera informacje na temat tego, jak jest traktowany i czego doświadcza i zbiera informacje wtedy i przekonania, na co zasługuje, a potem to mu się manifestuje w jego życiu. Tak? Więc tutaj było takie pytanie, czy myśli kształtują rzeczywistość, czy rzeczywistość kształtuje myśli. Słuchajcie, zależy, bo to jest tak naprawdę sprzężenie zwrotne. Mówiliśmy o beztrosce, więc zastanowimy się chwilę nad tą beztroską. Co takiego daje nam ta beztroska? Wyobraźcie sobie rodzinę, która jest zdrową rodziną i wszystko przebiega w niej tak, jak powinno. Czyli rodzice są odpowiedzialni i dojrzali emocjonalnie, a to nie jest takie super popularne. Zazwyczaj nie są dojrzali emocjonalnie. W ogóle teraz się rozpadało i nie wiem, czy będę mogła dalej, słuchajcie, nagrywać, bo mi aparat zmoczy. Rodzice są dojrzali emocjonalnie, stwarzają dziecku przestrzeń do tego, żeby mogło przeżywać wszystko to, co przeżywa. Stanowią dla nich wsparcie. Mój syn dzwoni. Wszystkimi trudnymi rzeczami zajmują się rodzice i dziecko jest od tego kompletnie odcięte. Jeżeli mają jakieś dyskusje partnerskie między sobą, to je załatwiają z boku.
Jeżeli są problemy finansowe, załatwiają je z boku. Jeżeli mają problemy emocjonalne, cierpią, mają uzależnienia, cokolwiek. Wszystko jest załatwiane z boku, żeby dziecko mogło doświadczyć beztroski. Dlaczego? Żeby w ogóle mogło zaznać, jaki to jest stan. Dlatego, że później to już nie ma czasu na beztroskę, bo jest dorosłe życie. My musimy zaznać tego, co to znaczy beztroska. Że ktoś się mną opiekuje. Ja muszę to poczuć, ja muszę w tym być. To nie da się tego przeczytać z książki. W moim systemie musi być taki zapis, że jestem zaopiekowany, że zasługuję na to. Jeżeli coś się dzieje, to tym samym tworzy się od razu przekonanie, że mam do tego prawo i zasługuję. To żebyście mieli jasność. Że jestem zaopiekowany, że moje emocje są ważne, czyli mam prawo do swoich emocji, mam prawo przeżywać swoje emocje, mam prawo wyrażać swoje emocje. Bawię się, nie to, że na każdym kroku czyhają bakterie, zarazki, jakieś o nie idź tam, bo się przewrócisz, o nie idź tam, bo coś się stanie. Nie ładują we mnie swojego własnego lęku. Jest masę rodziców, którzy zepsuli, utrudnili strasznie życie swoim dzieciom właśnie przez to, że nasączyli ich swoim własnym lękiem. My jesteśmy specyficznym też pokoleniem, dlatego że nasi rodzice to są dzieci ludzi, którzy przeżyli wojnę. No wiecie, jakie można mieć przekonania, jeżeli ktoś przeżył wojnę, więc to jest jakby jasna sprawa. Ale my potrzebujemy w ogóle być w tym miejscu i poczuć to wszystko. Rozpadało się, słuchajcie, musiałam przerwać, nawet powiem szczerze, że nie wiem, w którym momencie przerwałam, tak mniej więcej wiem, także mam nadzieję, słuchajcie, że nie będę się powtarzać. Podawałam Wam przykład rodziny, która jest rodziną dobrze funkcjonującą, prawidłowo i na podstawie jakich zachowań dziecko rozwija jakiego rodzaju przekonania, które potem wpływają na to, co ma w życiu, do czego sobie daje prawo, do czego uważa, że zasługuje na głębokim, podświadomym poziomie, zaznaczam. Natomiast w sytuacji, kiedy jesteśmy w rodzinie dysfunkcyjnej, znowu wyobraźcie sobie taką rodzinę, gdzie rodzice są niedojrzali emocjonalnie. Dziecko bardzo szybko się orientuje, że są niedojrzali, że z różnymi tematami sobie nie radzą. Zaczyna wchodzić w rodzica swoich rodziców, czyli w taką postawę, w którą myślę, że bardzo wiele z nas weszło, komary, z racji tego właśnie, że nasi rodzice byli niedojrzali emocjonalnie. To pokolenie naszych rodziców to jest pokolenie ludzi, którzy w dużej mierze są niedojrzali emocjonalnie. Każde pokolenie nosi jakąś traumę, jakiś ciężar, jakieś rzeczy do przepracowania. I to pokolenie według mnie nosi właśnie to. Pokolenie naszych dziadków bardziej musiało się mierzyć z zagrożeniem, z wojną, z poczuciem bezpieczeństwa w ogóle w świecie, więc wiadomo, że oni tak właśnie wychowywali swoje dzieci. Byli też odcięci emocjonalnie, no jakby cała masa różnych konsekwencji wiąże się z przeżyciem wojny. To nie tylko chodzi o to, że to jest zagrożenie życia, ale z tym zagrożeniem życia i byciem w zagrożeniu życia masę rzeczy się wiąże. Przecież oni widzieli takie sceny, których no na filmach sobie możemy pooglądać. Przecież to było normalnie ich udziałem. Ludzie się wzajemnie zdradzali, wydawali się na śmierć. Wiecie, no to czasami to byli sąsiedzi, przecież Żydzi, tak żyliśmy z nimi. Ja zresztą wiem z opowieści moich dziadków, jak w ogóle ludzie na to reagowali. Nasi rodzice są pokoleniem neurotyków. Oczywiście wiadomo, że nie wszyscy, ale są pokoleniem osób, które mają problemy z nerwicą. U podstaw nerwicy leży lęk, są zaburzenia lękowe. I są też niedojrzali emocjonalnie. Natomiast nasze pokolenie to jest bardziej, bym powiedziała, pokolenie narcyzów. Zwróćcie uwagę, że my mamy problemy z narcyzami często. Też wiadomo, że nie wszyscy, ale wielu z nas z różnych powodów. Często to jest związane z tym, że po prostu dzieci były niedoinwestowane uwagą taką w rozsądnej dawce i rozsądną miłością przez rodziców. A z kolei pokolenie naszych dzieci będzie miało inne swoje jakieś problemy, które będą wynikały z tego, z jakimi problemami my się mierzymy. Więc dziecko, które się orientuje, i to jest sytuacja z wielu, wielu domów, że rodzice sobie nie radzą, wszystko jedno, co jest u podstaw tego nieradzenia sobie, czy niedojrzałość emocjonalna, uzależnienia, choroby, problemy finansowe, niedogranie się rodziców, masę różnych rzeczy, jakby nie ma takiego znaczenia, co to de facto jest. Grunt, że efekt jest taki, że dziecko zaczyna się orientować bardzo szybko, że rodzice sobie nie radzą i zaczyna wchodzić w rolę rodzica swoich rodziców. W sposób absolutnie naturalny. W rodzinie, która funkcjonuje prawidłowo, dzieci powinny być najważniejsze. I wszystko, co się z tym wiąże. Ich emocje, ich procesy i tak dalej. My po to mamy być jako rodzice, żeby się nad nimi pochylić. I nasi rodzice też byli po to, żeby się pochylić nad nami. Natomiast jeżeli jest jakikolwiek problem, który odciąga uwagę rodziców od dzieci, to ta rodzina de facto staje się w takim czy w innym stopniu rodziną dysfunkcyjną. I teraz dziecko, które musi się mierzyć z takimi wyzwaniami, które nie pasują do jego wieku, w ogóle nie są na jego etapie rozwojowym adekwatne, musi stawać na palcach i stawać się tym dorosłym, to je kosztuje wysiłek i kosztuje je ogromne poświęcenie. Kosztuje je mierzenie się z ogromnym lękiem, z całą masą różnych rzeczy. I ponieważ dziecko nie zna beztroski i nie wie, jak to jest żyć, kiedy jestem zaopiekowany, w moim systemie nie ma takich zapisów. Jak ja mam manifestować to w swoim życiu? Jak? To się nie udaje, dlatego że Zawsze będzie tak, że to, z czego będziecie doświadczali w swoim życiu, ludzie, których będziecie spotykać, sytuacje zawodowe, mieszkaniowe, no cokolwiek, no w ogóle wszystko, co jest w waszym życiu, to pasuje wibracyjnie do tego, co macie w swoim systemie. Jako na niebie, tak i na ziemi. To, co macie w sobie, w swoim systemie, czym wibrujecie, takie wydarzenia będziecie przyciągać. Jeżeli na głębokim poziomie mam takie przekonania, że życie jest ciężkie, że życie nie jest bezpiecznym miejscem, że w życiu się trzeba nachetać, a takie przekonania sobie wypracowałem czy wypracowałam właśnie w dzieciństwie, mierząc się z tymi problemami rodzinnymi, z którymi nie powinienem się wtedy mierzyć, tylko cieszyć się beztroską, no to wtedy moje życie będzie pasmem męczenia się z tym czy z innymi tematami. Więc popatrzcie sobie, słuchajcie, na siebie, popatrzcie sobie, w jakich obszarach się męczycie i sobie to dokładnie przeanalizujcie, skąd wam się to wzięło i skąd są takie zapisy w waszym systemie. Tym razem, słuchajcie, nie będziemy przechodzić do tematów, tak jak mówiłam, poprzednich wcieleń i tak dalej, bo to oczywiście to jest cały ogromny, wielki wątek. Właśnie teraz widzę kraba i zaraz wam go nagram. Kraba, który sobie tutaj podróżuje. Przeanalizujcie sobie, skąd wam się to wzięło, no i popracujcie nad tym, żeby te przekonania zmienić. Jak je zmienić? Na przykład stosując afirmacje, tylko że afirmacje zrobione porządnie, tak, żebyście poczuli to, o czym mówicie. Zresztą odcinek o afirmacjach u mnie jest bardzo, uważam, dobrze przedstawiony i w jasny sposób wyjaśnione są te afirmacje, także polecam Wam serdecznie. A teraz, kochani, spieszę, żeby nagrać dla Was tego kraba, który tutaj sobie idzie i bardzo fajnie wygląda. Życzę Wam z całego serca, żeby w Waszym życiu było jak najwięcej beztroski. Dlatego, że życie jest bezpiecznym miejscem. I żeby to zrozumieć, to tak naprawdę my potrzebujemy, znaczy zrozumieć sercem, to my potrzebujemy się po prostu dostroić do tych wibracji, które to pokazują. Popatrzeć sobie na naturę, popatrzeć sobie na przyrodę. Ptaki się niczym, słuchajcie, nie martwią. Nie wstają rano, się nie zastanawiają, co do garnka włożą. Albo sobie nie zastanawiają się, czy znajdą sobie partnera. Po prostu to robią, dlatego że mają przekonanie i słusznie, że to jest dla nich dostępne. Więc pamiętajcie o tym, że w obiektywnej rzeczywistości, no tak naprawdę taka rzeczywistość nie istnieje, w mojej rzeczywistości, na moim poziomie świadomości, zasługujecie na najlepsze w swoim życiu. I jedynym powodem, dlaczego te rzeczy się nie manifestują, jeśli się nie manifestują, są wasze negatywne przekonania, które są iluzoryczne. One nie są prawdą. Bo prawda jest taka, że jesteście kochani bezwarunkowo przez wszechświat. Zasługujecie na wszystko, co tylko chcecie. Wszechświat jest miejscem pełnym absolutnej obfitości. Jeżeli wy będziecie coś mieli, to nie znaczy, że ktoś nie będzie tego miał. Jest takie powiedzenie, że wszechświat jest Wszechświat jest wielką ucztą, ale nieszczęściem tego świata jest to, że wielu umiera na niej z głodu. Więc ja Wam życzę tego, żebyście na tej uczcie się najedli, napili, naimprezowali, naszaleli, jak tylko można najbardziej i naprawdę nasycili się swoim pięknym, wspaniałym życiem. Ja dziękuję ze swojej strony. Jeżeli Wam się podobało, to oczywiście proszę o pozostawienie łapki w górze i subskrybowanie mojego kanału. Piszcie, słuchajcie, do mnie tutaj w komentarzach, jak to się dzieje w Waszym życiu, co o tym sądzicie, jak w ogóle jest beztroską w Waszym życiu, co Wam w ogóle robi ten odcinek. I już od razu też dziękuję Wam za te wszystkie komentarze, które się pojawiają pod innymi filmami. Myślę, że mamy tutaj fajną społeczność, taką pozytywną, gdzie możemy sobie o różnych rzeczach porozmawiać. To też było moją intencją, żeby stworzyć taką przestrzeń dla ludzi, żeby mogli bezpiecznie sobie o różnych sprawach porozmawiać. Hejtu jest bardzo mało, odpukać już nawet nie wiem, kamień niemalowane, więc odpukuję w kamień. Hejtu nie ma za dużo i bardzo się cieszę, niech oni się wszyscy trzymają z daleka, a my po prostu mamy fajny, wysoki vibe i dlatego tego hejtu nie ma. Buziaki.